Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Zaczynamy od ciekawostki. Na drzewie to jest królicza łapka. To będzie nawet chyba widać, są pa- pazury tam. Tu, tu są, o. Czyli jakiś tam drapieżnik sobie, no nawet widać kość fajny. A upolował zająca, to jest bardzo dużo zająców i na drzewie takie resztki zostawił. To czasami się zdarza, nawet zdarzało się głowy jakichś kaczek i tak dalej. Tutaj nawet są orły w Holandii. Także jest co to zabijać. Tutaj mamy naszego podróżnika, który wrócił z zimowych wakacji.
Prawie jak Keszu. Jak Keszu, dzień dobry. Słuchajcie, sprawa prosta, wiadomo, jak głos Mongoła, inna plantacja. Nie mówimy gdzie, ale inna. Eee, X, wiadomo, Comis, konferencja, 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 Comis i tak cztery razy.
Czyli to jest tak zwana komisówka, tak?
Komisówka. Słuchajcie, ee, gruszka może jak, jak ona wygląda. Maksymalnie dwie, żeby były razem, e, bo ona jest dosyć ciężka, nie jest za duża, mniejsza od Lukasa, ale lubi się poobijać, potem jest czarna, wiadomo, klasa druga. Od czego zaczynamy? Oprócz usunięcia tej łapki,
Czekaj, wiesz co, może ja przejdę z drugiej strony.
tej łapki, która tutaj jest przez drapieżnika, to jest bardzo prosta sprawa. Zrób przebitkę na to, że ten sam system, który robiliśmy na Lukasie konferencji, czyli dodatkowe jak gdyby yy, przedłużenie, tak, bambus i gałązki.
No dodatkowy bambus i, i tą gałąź dla produkcji to jest wszystko.
Spójrzcie na to, jakie ładne, króciutkie e, materiały i wszędzie tak.
No to jest stosunkowo świeży pomysł, tak?
I świeże, świeże pączki.
Sprzed kilku lat.
Przede wszystkim podstawa w komisie. Słuchajcie, w komisie jest inaczej jak na konferencji. Wszystkie tego rodzaju gałązki, macie piękne gruszki i to zostawiamy. To jest raz, dwa. Jednoroczne. Jednoroczne wszystkie na tej wysokości muszą zostać. Oczywiście nie sto procent, ale powiedzmy dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt. Przycinamy je trzydzieści procent. I cóż, chodźmy tutaj do tego drzewa z łapką. Czyli standard, w tamtym roku było cięte. Tutaj ciężko jest ustalić wysokość. My się staramy mniej więcej utrzymać wysokość do tego e, pala, który jest drewniany, ale to jest taka umowna, bo ktoś mi powie tak, ale e, tutaj zostawiłeś. Dlaczego zostawiłem? Tu wyciąłem, więc na ten rok go zostawię, tak? Zobaczcie, wszędzie mam pączki, tak? Więc tu mam sto procent gruszki. E, tutaj jeszcze pozwolicie, zakończę i idziemy tu. Czyli to, co mówiłem, w tamtym roku tutaj było cięte. Robimy e, klik tego bossa.
No od tego zawsze zaczynamy.
Myślę, że to jest dobra, dobra zasada. Wtedy mamy ten czubek. Oczywiście, słuchajcie, jeżeli komuś by się nie podobało to, co zrobiłem, zgadza się. Są szkoły takie, można zrobić tak, aby było to na jednolatku, tak? Co dalej?
Popatrz, to jest e, rok e, dwa, trzy lata. On jest piękny, naprawdę piękny, więc ja go tylko zakończę. Na ten rok zostawię, ale tutaj, spójrzcie, mam już na tamten rok zastępstwo. Czyli co? trzydzieści procent w tym roku ten, w przyszłym ten. Wymiana jak zawsze. Idziemy tu. Myśl tego, co mówiłem parę tygodni temu. Usuwamy te gałązki, polanki, śladki, które są, e, że tak powiem, horyzontalne. Czyli tak, przecinamy sobie tego. Ten też jest nie, nie za bardzo brzydki taki, ale zobaczcie tutaj. Full. Jak go zrobię tak, bardzo ładnie pójdzie na dół, ktoś powie tak, ale zrobisz, zrobisz cień i będzie lipa. Więc ja robię inaczej. Redukuję, redukuję i wtedy wiem, że tutaj wystarczy mi.
No tu będą ładne gruszki.
Zobaczcie. Tak, zobaczcie, zobaczcie, patrzcie. jeden, dwa, trzy, cztery, osiem. osiem razy pięć to jest czterdzieści, tak? I z tego po, można połowa. dwadzieścia gruszek mam na tym e, do, do zerwania. Co dalej? O jednorocznej mówiłem, trzydzieści procent tego również usunę. Ten jest silny, powiem więcej, za silny zrobi mi cień. Ale zostawię sobie tutaj, zobaczcie, tu mam wszędzie pączek. Tu normalnie jak, jak w Peweksie za komuny, popatrzcie. Tyk, tyk, tutaj też zakończę, tyk, tyk. Popatrzcie, wszędzie mamy pączek. Naprawdę w tym roku jest czym wybierać. To niepotrzebne, bo on robi cień. Tutaj jest jakiś chory, ale dobra, przytnę go ładnie. I zobaczcie, trzydzieści procent, trzydzieści procent, trzydzieści procent, tutaj trzydzieści procent. Mamy miks. Jeden rok, dwa lata i trzy lata. Tych trzylatków, jak mawiał mój najstarszy szef, nie więcej jak dwa na drzewo. To jest tak mniej więcej. Ale jeszcze mi się to nie, nie podoba, tak? Problem jest jak ta rurka. Tutaj powinno być zawsze jakiś jeden rok. Spójrzcie tutaj. Chodzi mi o to. Tutaj są te małe jednoroczne. Tak samo tutaj. Widzicie? To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Tutaj tego nie ma, więc musimy zrobić jakieś trzy zakończenia, tak? Jedno już mamy. Powiedzmy, zrobimy sobie tutaj drugie, trzecie, czwarte, piąte i wystarczy. Te malutkie są dobre, zostawiamy na przyszły rok. I mniej więcej, mniej więcej to by było. Oczywiście korekta z drugiej strony, jeszcze będziemy ta, ta, tam jechać, tak?
Tak, bo to są, to jest stary sad, stare drzewa, robimy jedną stronę, tak no więcej jak połowy robimy, wracamy, to już jest poprawka, więc te drzewa nie są też do końca zrobione, co zresztą widać tutaj po tych gałęziach.
Tak. Dokładnie, dokładnie. E, taka, taka ciekawostka jeszcze, słuchajcie, szkoda, że to drzewa. Usuwamy czasami e, cały, e, cały ten e, czubek, ze względu na to, że jest za wysoki. I tutaj chciałem wam po- pokazać, powiedzmy, że ja zepsuję to drzewo, tak? Może nie do końca zepsuję. Oczywiście możemy uciąć całość, ale wtedy będziemy mieli choinkę do góry i, i, i zero produkcji. Więc czasami, jak nam się...
No tu, tutaj akurat nie ma dobrego do pokazania, nie?
No nie ma przykładu, ale powiedzmy, powiedzmy, że nie podoba nam się to tutaj, więc czasami mówię, robimy coś, coś takiego. To troszeczkę potrwa, Łukasz, daj mi chwilę. Mamy piłę motorową.
No, wy, wypocząłeś to. Masz siłę.
Tak, ale miałem trochę zajęć w Polsce. W ogóle tak na marginesie, prywatnie, Holandia jest e, bardzo drogim krajem. Nie, że jestem e, jakimś takim tutaj, e, nie wiem, e, jak to mówią, sknerą czy szkotem, ale tu się chyba taniej dla mnie żyje niż w Polsce. Zobacz, to wywalamy tu. Dobra, ktoś mi powie o reakcji, będzie miał miał rację, ale zobaczcie, obniżyłem, mniej więcej jest w miarę i robię czubek na tym, na tym poziomie. Jest lepiej? Oczywiście. Dlatego, że drzewo nie ma cienia. Może mniej troszeczkę gruszek u góry, ale jest w miarę. Wtedy już tutaj trzydzieści procent zostawiamy, zostawiamy. Tak też robimy, ale nie zawsze.
Znaczy do, do, docelowo tu by było fajnie, jakby tutaj było jakieś zastępstwo, wtedy nawet to całe można uciąć.
Tak. Yy, popatrzcie, tu zrobiłem błąd, już przyznaję się, ale to jest drzewo e, pokazowe. Bo wyciąłem tu, bo było dotąd, tak? Gdybym wiedział, że to zrobię u góry, to tu bym już oszczędzał. Tak mi się wydaje. Co jeszcze o komisie? Słuchajcie, aż się jąkam z wrażenia. Też był podcinany piłą i powiem wam tak, efekt jest niezły. Są drzewa, które są grube, ale de facto tutaj podcinanie piłą dało jakiś efekt. Mówię, jest dużo pączków, fajna, fajna praca, tylko że po prostu no jest to uciążliwe, bo trzeba z dwóch stron, bo one są za szerokie. Natomiast po drugiej stronie będziemy mieli łatwe drzewa, konferencja. Jak my to mówimy, to jest zabawa.
To dla dzieci.
Myślę, że to tyle. Pozdrawiam wszystkich, którzy, którzy są w Holandii i w Niderlandach. Ale mówię, tak robimy jakieś dziesięć procent, nie za dużo, bo reakcja jest wtedy, może żeby to uświadomić, czekaj Łukasz, tutaj, po prostu tutaj w przyszłym roku będzie coś takiego.
Nawet więcej, tak? Tych jednorocznych.
No będzie, no później one będą dwulatkami, no i tak to wygląda.
Tak, tak. Tak to będzie wyglądało. Oczywiście powiecie, ale to nie problem, bo zrobisz sobie z tego czubek, tutaj pozakankasz, będziesz miał obwodnicę. A tak się robi, tak?
No tak, tak, tak to robi.
Tak się robi.
Jeszcze ciekawostka odnośnie tego sadu. Tutaj te drewniane pale były dokładane, puszczony drut i zobaczcie, każde drzewo jest tą niebieską taśmą, tutaj paluchem brzydko.
Tak, one były prostowane. E, słuchajcie, chodzi o...
O, tu, tu nawet dobrze widać, zobaczcie, jak to drzewo jest w tą stronę, w lewą, nie?
Tak. Tak. E, tutaj głównie chodziło szefowi, wydał na to jakieś trzynaście tysięcy euro, a na te druty, na, na, na te pale, plus robocizna, wiadomo.
Przechylone.
Bo jak maszyna, która o, robi oprysk, to facet nie mógł wjeżdżać, bo one po prostu były krzywe.
Strasznie prawo-lewo były, nie?
Tak, i dlatego kazał nam to e, wbić te pale koparką, zrobić druty i przywiązać. Słuchajcie, z mojej strony to tyle. Jak będą jakieś pytania odnośnie komisu, no to komisa, czy tak się mówi, nie komisu, komisówka, to służę swoją wiedzą.
Kom, ko, komisówka po polsku.
Na razie.
Trzymajcie się, do usłyszenia.